Zaczął się sezon grzybowy, więc wstałeś skoro świt, zebrałeś koszyk, kalosze i nożyk. Wsiadasz w auto, jedziesz w swoje ulubione miejsce i okazuje się, że jedyne, co możesz znaleźć, to jedno miejsce parkingowe. Dzisiaj o tajnej broni grzybiarza. Oto nasza tajna broń Zontes 125 GK. GK jak grzybiarza kolega, wiadomo. A dlaczego? A dlatego, że on was zabierze wszędzie tam, gdzie standardowy grzybiarz nie dojedzie samochodem. Dzięki temu, że mamy tutaj opony w stylu Pirelli STR, to możemy tym śmiało zjechać sobie na taki leśny teren i dojechać tam, gdzie jest cisza, spokój. 125 chłodzona cieczą, na wtrysku Boscha, z ABS-em, ze szprychowymi kołami bezdętkowymi. Moim zdaniem bardzo ładnie wyglądająca i świetnie się prowadzi, o czym zaraz, jak będziemy jeździć. Podobno rozpędza się do 99, no ale to jest najmniej ważne w tym sprzęcie akurat. Ważne jest, że ma 14,7 konia mechanicznego, jak podaje producent. I czuć, że ta moc faktycznie tutaj jest. W porównaniu do Yamaha Virago 125, którą też miałem okazję jeździć, ten motocykl naprawdę ma moc i nie czuć, że odstajemy od kogokolwiek w ruchu takim, powiedzmy, że miejskim, nie? Co on ma fajnego? Ma upside downa, ma gmole standardowo, ma oświetlenie full LED, ma tu osłony na klamki, ma regulację klamek jednej i drugiej, ma dość ładne lusterka tutaj, takie w stylu Scrambler, Cafe Racer, coś takiego. Te szprychy wyglądają naprawdę pięknie. No i zobaczcie ta lampa jest przepięknie zrobiona. Te wszystkie elementy tutaj, łączenia, to naprawdę jest pięknie zrobione.
Wydech. No wydech nie brzmi, wiadomo. Natomiast jest tu coś ciekawego w tym motocyklu. Bardzo mocno słychać airbox, czyli to jak silnik zasysa powietrze. I to słyszymy najbardziej jadąc na tym motocyklu. Jeżeli otwieramy przepustnicę mocno, to mamy taki właśnie bardzo ciekawy dźwięk. Gotowy do jazdy, czyli zalany wszystkim łącznie z paliwem, waży 160 kg. Spalanie podobno 2,5 litra na 100 km, natomiast tutaj w tym egzemplarzu bardziej możemy powiedzieć, że około 3. No i mamy ogromny zbiornik 17-litrowy, więc zasięgu mamy po kokardę. A jak jeszcze byśmy się zbliżyli do tego spalania, które podaje producent, czyli po prostu byśmy jeździli trochę mniej, niekoniecznie cały czas z otwartą przepustnicą, no to zajedziemy hen. Ten motocykl ma dostęp bezkluczykowy. Z przycisku możemy sobie otworzyć wlew paliwa, ale i tak go musimy odkręcić ręcznie. Ok. Możemy też otworzyć kanapę z przycisku. No i mamy gotową. Zobaczcie, jak pięknie wygląda to światło. No jak dla mnie to jest śliczna robota. Więc w teorii bierzemy sobie to, wkładam do kieszeni. Podchodzimy, klikamy tutaj kłódeczkę. Jarvis nam się odpala. I możemy furę odpalić. Tu mamy długie światła. To są mijania. Wszystko LEDowe. I posłuchajcie tego airboxa. Fajnie, nie? No i też automatyczna jest blokada kierownicy, więc jak tutaj blokujemy go, żeby wyłączyć jakby zapłon, to tam wyskakuje pin. Jak skręcimy kierownicę, to kierownica automatycznie się zatrzaśnie. I mamy po ptokach, jeśli chodzi o blokowanie. Przejedźmy się.
Hamulce są bardzo w porządku, nie mam tutaj żadnych zastrzeżeń, jeśli chodzi o hamowanie. No i naprawdę można nim śmiało śmignąć sobie po takim śmiesznym terenie leśnym. I kołem kręci. <laughs> Bardzo fajnie się prowadzi. Bardzo lekko. Jest cholernie zwinny. Bardzo żwawo przyspiesza do takiej prędkości, którą zazwyczaj podróżujemy. No. Hamowanie naprawdę ok. Odrobinę wibrują te lusterka na jakichś wyższych obrotach. Pozycja jest bardzo wygodna. Pozycja stojąca, no nie. Pozycja stojąca to nie jest jakby... To jest motocykl drogowy, trochę taki scramblerowaty, dlatego mówię, że on jest, że nadaje się, żeby dojechać drogą polną w lesie gdzieś sobie. Do tego się super nadaje, bo jest bardzo przyjemny, łatwy w prowadzeniu, lekki i tak dalej. Natomiast no, do pozycji stojącej, no to nie ta geometria, nie? Kierownica za nisko, siedzimy powiedzmy jak na małej szosówce.
Mam nadzieję, że będzie słychać ten dźwięk z airboxa, bo jak jedziemy sobie jednostajnie, to on jest bardzo cichutki. A zaraz jak odkręcimy manetkę, to jest taki fajny gardłowy dźwięk. No i zobaczcie, jaki on jest zwinny. Można nim śmiało zawracać, naprawdę na dość wąskim pasie. Mamy tutaj bardzo wygodną kanapę. Mam wrażenie, że wygodniejszą niż w niektórych Japończykach.
Dobra, mamy kawałek płaskiego terenu, to zobaczymy, jak przyspiesza. To tak jak mówiłem, do takiej prędkości, jaką potrzebujemy zazwyczaj do jazdy, to naprawdę się fajnie buja. Łapie zadyszkę, wiadomo, tam powyżej powiedzmy 60-70, no ale to jest maksymalna moc, jaką możemy mieć w motocyklu, który możemy prowadzić, mając tylko prawo jazdy na samochód, nie? No, spróbujemy jeszcze kamyczki. Więc na kamieniach tego typu takie kamyczki nie robią na nim wrażenia. Naprawdę się fajnie prowadzi. Te oponki są naprawdę super. No i ten akurat egzemplarz był kupiony chyba za 13 tysięcy. Używany z przebiegiem niecałe 2000 chyba. Więc no nówka sztuka, nie? Aha, te gmole chronią motocykl, natomiast nie chronią dźwigni. Niestety. Poprzedni właściciel miał przygodę. Dźwignia jest urwana, więc jest coś tam zrobione, żeby to działało. Jeśli chodzi o bagaż, tutaj jest akurat stelaż wyspawany.
Pod kufer. Nie jest to Givi ani nic takiego, bo oryginalne kufry, oryginalne stelaże do tego kosztowały chyba tam prawie 600 zł. Ale jakby co, to znam gościa, co zna gościa, co zna gościa, który taki stelaż może wam zrobić w razie czego. No i co? Ja myślę, że to tyle. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to motocykl jest u nas w rodzinie, więc zawsze mogę jeszcze coś nagrać na jego temat. Także niech borowik będzie z wami i na razicho.